Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł, a jeżeli jesteście tutaj nowi, to w prawym dolnym rogu zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, czyli tam częściej się pojawiają jakieś relacje, częściej są zdjęcia, więcej troszeczkę jest mojej aktywności. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, widzieć postępy, co jak wygląda, co teraz robimy, to Was tam zapraszam. Słuchajcie, dzisiejszy filmik będzie poświęcony podwyższonym grządkom. Trochę wieje, mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać. <clears throat> W tych grządkach, co tutaj widzimy, w tej konkretnie, mamy już wysianą rzodkiewkę, która, jak widzicie, fajnie sobie wschodzi, a obok mamy szpinak. Przejdziemy do jeszcze jednej grządki za chwilkę. Tam mamy wysiany groszek i gdzieniegdzie jest jeszcze czosnek, jakieś szczypiory, takie rzeczy. Głównie chodzi o to, że pytacie mnie, <clears throat> jak wyglądają te moje grządki po kilku latach. Po kilku, czyli dokładnie w lutym 2020 roku robiłem podwyższone grządki. Ten film, jak wyglądały te grządki, jakie są wysokości poszczególnych parametrów, umieszczę w opisie, jak i tutaj do góry w prawym górnym rogu zobaczycie, jeżeli byście mieli takie pytania techniczne. To jest odpowiedź moja na wasze pytania, jak one się mają, jak się ma konstrukcja, czy coś mi się rozsypało, czy coś bym poprawił obecnie przy tych grządkach. Tak, coś bym poprawił. Natomiast ich stan techniczny bym powiedział, że jest niezmienny. Gdzieś, wiadomo, są przybrudnawe, a to wynika z tego, że jak się leje wodą, podlewa, nie we wszystkich mam w sezonie podlewanie kropelkowe, niektóre są podlewane z węża, więc automatycznie, czy jak pada deszcz, one są gdzieś tam <clears throat> trochę brudne. Czy mocno brudne? Chyba nie bardzo. <clears throat> Konstrukcja, czyli te całowniki, które były tutaj zamontowane, zespawane, <clears throat> były impregnowane jak na razie tylko raz, czyli ten moment, w którym były robione. Natomiast widzę, że zaczyna się pojawiać delikatna rdza, <clears throat> więc w tym sezonie zaimpregnuję je jeszcze raz. Natomiast ich nic, żadna, nie, w żaden sposób mi się nie zniszczyła w kontekście takim, że nie przemieściła się, nie zapadła. Wszystko jest stabilne. Miałem pewną obawę <clears throat> ze względu na to, że tam jest dużo ziemi, 50 cm ziemi włożone do środka. One są troszeczkę zatopione w gruncie. To akurat była trawa usuwana, ponieważ strasznie przyrosła przy tej grządce i one są zatopione, czyli ta stabilizacja jest dodatkowo im naddana. Natomiast jeżeli chodzi o wygodność uprawy, wygodę uprawy w grządkach, to ja naprawdę wszystkim polecam.
I tak samo polecam również w kontekście tej pracy, którą musimy wykonać w grządkach, ponieważ w grządkach zasadniczo nie przekopujemy tej ziemi. Jeżeli chcemy gdzieś tam nawieść, czy jakimś obornikiem granulowanym, czy tak jak w moim wypadku, ja nawożę obornikiem od kur, które zresztą gdzieś tam w oddali trochę słychać, <clears throat> co zaraz Wam pokażę, bo ten minus takiego obornika od kur jest taki, że patrzcie, jak dostałem do jedzenia kury pszenicę, to potem gdzieniegdzie ta pszenica wybija. No ale okej, to się wyrwie, da się kurom. <clears throat> Co bym zmienił? To patrzcie, ale pokażę Wam, jak ten temat rozwiązuję nieco dalej. Tu zacząłem również już wyciągać tą trawę. Zamysł był taki: płyta ażurowa pomiędzy grządkami. Wygląda to w ten sposób. Jest 5 grządek, już musiałem policzyć, bo zapomniałem. Płyta ażurowa, tylko problem taki, że ja koszę kosiarką przy tej płycie ażurowej, ale jak to w płycie ażurowej? Ta trawa podnosi się i trochę niewygodnie się chodzi, jeżeli tutaj nie jest powierzchnia płaska, więc zmieniam to, wkładam w te dziury kostkę dociętą brukową. Na końcu filmiku Wam pokażę, jak to wygląda. Wygląda estetyczniej, no i praktyczniej, zarówno zimą, jak i latem. Czy jak chcę odśnieżyć, to łatwo idzie odśnieżyć, natomiast latem nie trzeba kosić trawy na tych płytach ażurowych. Wygląda trochę bardziej betonowo, tak, jak najbardziej. <clears throat> Grządki trzymają się bardzo fajnie. Tutaj będziemy mieli, słuchajcie, w tej czosnek. Ta jeszcze nic nie dostała, poza tym, że była zasilona obornikiem. Tu w tej co roku mam szczypiory, kopry, takie różnego rodzaju zioła typu bazylia, takie wszystkie, że tak powiem, podręczne rzeczy, bo ona jest najmniejszą grządką, była robiona jako najmniejsza. Staram się oczywiście uprawę przemienną wykorzystywać w grządkach. Gleba w żaden sposób nie została wypłukana, przepłukana z wartości odżywczych. Co roku bardzo fajnie wszystko, co uprawiam, wzrasta w grządkach. Tutaj mamy, słuchajcie, strasznie wieje w tej części. Tu mamy już wysiany <clears throat> groszek, który zresztą fajnie wybija, jak widać. No i po to jest tutaj ta konstrukcja z siatki, bo po niej ma się wspinać groszek za jakiś czas. Także z jednej i z drugiej strony. Ostatnia grządka, <clears throat> która jest tutaj, była relatywnie niedawno nawożona. Dostała obornik jako ostatnia, ponieważ tutaj pójdą pomidory. <clears throat> Także jak się na nie patrzy, w żaden sposób nie straciły wizualnie. Konstrukcyjnie w żaden sposób się nie przemieściły. I tak jak mówię, to co bym zmienił w tych grządkach, to jest kwestia związana z tą płytą ażurową.
Albo dałbym pozbruk, albo dałbym kamienie z włókniną. Problem z tymi kamieniami, jak mamy w ogrodzie, wiecie zresztą, wybijałem tam chwasty. Natomiast sama uprawa jest bardzo wygodna, godna polecenia, konstrukcyjnie dają radę przed tymi, które mam 4 lata. Miałem grządki <clears throat> drewniane, które chyba po 3 latach zaczęły bardzo mocno mi próchnieć i nie wyglądały one już zbyt ładnie, zaczęły mi się rozsypywać, więc to był dla mnie idealny moment, żeby te grządki faktycznie zmienić. O, tutaj widzicie, jest strona <clears throat> północna. Jest nieco bardziej zielona, no ale wiadomo, że tam gdzie słońce nie dociera, ponieważ w tamtą stronę jest południe, więc jest cały czas nasłoneczniona tamta grządka. Tu widzimy, że są nieco bardziej zielone. Jeżeli to komuś przeszkadza, można sobie obmyć. No, ja gdyby na chwilę obecną nic z tym nie robię. Przejdziemy sobie teraz tam do płyty ażurowej. Pokażę Wam, jak to uzupełniam, jak to zaczyna wyglądać i wtedy ta płyta, która jest pomiędzy grządkami, też będzie wyglądała dobrze. Przeszliśmy sobie do płyty ażurowej, ale nie sposób nie pokazać łubinu, który tu był w zeszłym roku, pięknie sobie kwitł, ale masę zostało nasionek powkładanych w grunt, tych, które były z kwiatostanów. Także to powoduje, że co roku będę miał tutaj łubin. Będę co roku dawał nasionka i tu wyrasta masę tego łubinu, ale nie o tym tutaj teraz mowa. Natomiast łubin wygląda pięknie, kwiatostany ma piękne, polecam Wam go. Jest wygodny, bo jak widzicie, nasionka włożone do gruntu, a on w wielu naprawdę miejscach wybija tutaj, więc jest to wygodne. Tak wygląda płyta ażurowa, w którą włożyłem kostkę brukową. Natomiast ta część jest jeszcze nieprzerobiona, ma trawę, więc faktycznie jak się patrzy, no to estetyka jest wyższa, jest praktyczniejsze też. Także takie rozwiązanie, które ja w tym roku planuję na całej płycie ażurowej w ogrodzie zastosować. Jedna rzecz, o której jeszcze nie powiedziałem, to jak dawałem, jak robiłem te grządki, dawałem tu akurat jakieś takie stare billboardy bądź jakąś folię, która izoluje mi w dwie strony, czyli po pierwsze nie wpada mi za dużo wilgoci w płytę, ale też ta płyta nie nagrzewa za bardzo mi tej gleby latem, bo jednak by bardziej się wysuszała. Ja polecam serdecznie Wam uprawę w podwyższonych grządkach. Są wygodne. Jest to koszt, można powiedzieć, że jednorazowy, ponieważ starczy na wiele lat. W przypadku tych drewnianych, no może nie jest to tak wytrwałe w czasie. Ewentualnie są też, widziałem, ludzie robią z desek kompozytowych i te z tych desek kompozytowych też wyglądają mniej betonowo, bo tu jest trochę betonowo. Wyglądają na pewno mniej betonowo.
Mogą bardziej pasować, nie wszystkim będą tak betonowe pasowały, natomiast chodzi o sam model. Czy warto uprawiać w podwyższonych grządkach? Tak, warto. Wygodna praca, patrzcie, cokolwiek jak ja bym teraz chciał, cokolwiek robię, to ja podchodzę i faktycznie nie schylam się jakoś bardzo. Nie wiem, jeżeli macie psa, to ten pies wam nie doskoczy tutaj do tych podwyższonych grządek, chyba że jest duży. No, z kotami jak gdyby nic nie ogarniemy. Łatwo zamontować sobie system podlewania, czy to kropelkowego. Także dla mnie pod każdym względem taka uprawa jest wygodna. Słuchajcie, Was raz jeszcze zapraszam na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, i do subskrypcji tego kanału. Co tydzień jest podsumowanie, jak wyglądają uprawy w danym czasie. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!